Ludwikowi szesnastemu. W tym czasie Galvani, wynalazca i naukowiec, udowodnił, że jest związek pomiędzy prądem elektrycznym a stymulacją mięśniową. Dało to podwaliny pod nowoczesną medycynę fizykalną i dało to podwaliny pod nowoczesne leczenie. Sto lat później, proszę Państwa, Thomas Alva Edison, geniusz wynalazczy, który nie był profesorem, miał kilkaset patentów i wynalazków, stworzył de facto podwaliny pod współczesną cywilizację. Powiedział, że wykonawców są miliony, ale tych, którzy pomagają tym wykonawcom dokonać właściwego wyboru, jest tylko niewielka grupa. Myślał tutaj o wynalazcach. Państwa, jesteśmy tutaj w swoim gronie, nawet pan minister powiedział, że ma patenty, więc tym bardziej mogę powiedzieć, że jesteśmy w swoim gronie. No, wyznaczamy coś, co daje innym szansę na to, żeby było lepiej. Cały czas przewijało się, tak słuchałem uważnie wszystkich wystąpień, przewijało się, żeby tylko z tego zarobić, proszę Państwa. Zarobić, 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 żeby wdrożyć, zarobić, zarobić. To słusznie. Pan minister też eksponował. Wszyscy eksponowali, żeby zarobić. Ale proszę Państwa, wynalazcy towarzyszy pasja. Pasja, która nie da się przełożyć tylko i wyłącznie na pieniądze. Oksybaria S, za którą dostałem Grand Prix, do tej pory uratowała dwadzieścia cztery kończyny dolne przed amputacją. Ci ludzie są bardzo z tego zadowoleni. Oni, ani ja z tego nie zarobiłem, ani, ani oni, ale oni chodzą na własnych nogach. Prawda jest taka, że wynalazca to jest ktoś, kto musi być hołubiony. To jest elita. Ta elita stara się być dostrzeżona przez państwo. Była mowa, że są szkoły takie, takie, takie. To jest bardzo słuszne. Ale istotą wynalazcy, istotą tego, żeby stworzyć coś nowego, jest możliwość zobaczenia, że z czegoś da się zrobić coś innego. Tutaj jeden z przedmówców powiedział, proszę Państwa, to pan prezes J B R-ów powiedział, że tak, ale my musimy starać się, żeby iść coraz to wyżej w technologiach, które to dzięki temu będziemy znacznie lepiej postrzegani. Panie i panowie, to prawda, że technologia pomaga, ale też prawdą jest, co pięknie powiedział Steve Jobs, że oprócz technologii potrzebna jest wizja, która zmierza od początku do końca. I nie zawsze to musi być coś zrobione przy pomocy symulacji komputerowej, do, do której potrzebne są terabajty. Gdy pracowałem w Quebecu, miałem okazję pracować na komputerze, który jest komputerem jednym chyba z siedmiu najlepszych na świecie. Ogromne, trzypiętrowa właściwie wieża, gdzie są terabajtowe tylko wkładane klastry.
Na koniec, jak rozmawiałem z rektorem, powiedział mi, słuchaj, to jest bardzo słuszne, ale jak bardzo trudno jest opisać przy pomocy komputera kwadrat. A dlaczego? Bo się po prostu nie da tego zrobić. Taka jest prawda. Ale proszę Państwa, myślę, że my opiszemy ten kwadrat. Dziękuję Państwu.